Witam. W dzisiejszym odcinku zrobię szybkie śniadanie, czyli tosty hiszpańskie, czy tam grzanki, albo pan con tomate, jak kto woli. Użyję do tego pomidorów San Marzano. Zapraszam. Pomidory nacinam do miseczki, zalewam wrzątkiem, cebulę kroję w kosteczkę, następnie pomidorki ze skórki obieram, kroję w drobną kosteczkę, troszeczkę jeszcze posiekam i do miseczki. Na rozgrzaną patelnię bułkę, chleb albo chleb tostowy. Obracam, nakładam pomidorki, krapiam oliwą, zrzucam z patelni, delikatnie solę, opcjonalnie delikatnie pieprzem na tę cebulkę. Narwać troszeczkę świeżej bazylii. Prościutko, szybko i smacznie. A jeśli Tobie się odcinek podobał, zostaw łapkę w górę, daj suba i widzimy się w następnym. Hmm.